Dwudziesta piąta edycja wystawy Agro Show w Bednarach przyciągnęła sześciuset siedemdziesięciu wystawców oraz siedemdziesiąt sześć tysięcy zwiedzających. Jakie trendy dało się zauważyć w sektorze agro? Śmiało można mówić o modzie na fabryczny tuning ciągników.
To jest odświeżony ciągnik z serii sześć C, to jest sześćset trzydzieści pięć C, akurat tutaj z przekładnią mechaniczną. Do wyboru mamy też przekładnię bezstopniową oraz R V Shift, czyli takie połączenie przekładni bezstopniowej i mechanicznej. To, co jest nowością, to jest nowy InfoCenter. To, co widać najbardziej, to jest ten kolor. Do tej pory ciągniki sześć C były dostępne w wersji Warrior, ale czarnej, natomiast w tym momencie dostępne są też Java Green.
Tak, moda na czarne ciągniki ustępuje po kilku latach. Teraz są modne lakiery metaliczne oraz chromy. Brzmi znajomo? Tak, bo dlaczego rolnicy mają sobie odmawiać przyjemności i komfortu w pracy? Kolejny traktor był tego dowodem.
To jest ciągnik w kolorze białym, Lamborghini. Od zeszłego roku ciągniki Deutz-Fahr dostały taką wersję kolorystyczną Lamborghini. Nie jest to już rejestrowane jako oddzielna marka, jest to Deutz-Fahr, ale, ale wersja kolorystyczna, czy też dodatkowy pakiet wyposażenia, L E D y, bardzo dobry skórzany, klimatyzowany fotel, zestaw audio z subwooferem cztery plus jeden. Także coś dla klientów, którzy wymagają ciągnika nietuzinkowego, takiego, który się wyróżnia po prostu w tłumie.
Cóż, mieć Lamborghini wyglądające jak każdy inny traktor to chyba jakieś nieporozumienie. Oczywiście dla mniej wymagających klientów nadal są oferowane prostsze, niezawodne, ale nowoczesne ciągniki, tak jak nowy Zetor Major.
Wygodniejsza, przyjemniejsza kabina, rejestrowany na dwie osoby, w przeciwieństwie do poprzedniego, do poprzedniej kabiny, w której mogli, mogła jechać tylko jedna osoba, ewentualnie druga na pole. W standardzie jest klimatyzacja, fotel pneumatyczny, całkowicie modernizowana kolumna kierowniczy.
Jeżeli drażni cię elektronika i nie lubisz się męczyć w luksusie, to propozycja dla ciebie. A jeśli cenisz tradycję i nowoczesność, to Zetor przygotował nową linię modelową, serię sześć.
Cała gama obejmuje, jak mówiłem, cztery modele o mocy sto trzydzieści jeden, sto czterdzieści trzy, sto pięćdziesiąt sześć i największy sto siedemdziesiąt jeden koni mechanicznych. Ciągnik jest wyposażony już w standardzie w wielowahaczową przednią oś napędową, która sprawia, że ten ciągnik prowadzi się bardzo dobrze jak samochód osobowy.
Ważna jest także transmisja mocy na koła i sprzęt. Tu także Zetor ma się czym pochwalić.
Skrzynia biegów. W standardzie mamy trzydzieści na piętnaście firmy Z F. Udźwig podnośnika to aż dziewięć i siedem dziesiątych tony. Jeżeli ktoś potrzebuje biegi pełzające, oczywiście jest taka możliwość. Wówczas mamy pięćdziesiąt cztery biegi do przodu i dwadzieścia siedem biegów do tyłu.
Sporo tych biegów. W kolejnej relacji z Agro Show pokażemy Wam inne ciekawostki rolnicze.